Witamy Państwa po przerwie w programie Biznes to Ludzie. Naszym gościem dzisiaj jest Paweł Dudziak, lider H R-u. I przed przerwą rozmawialiśmy o tym, że ten, ta funkcja biznesowa H R-u zyskuje od wielu lat na znaczeniu, że H R ma wspierać sprzedaż, wynik, że nie jest tylko o, od opiekowania się ludźmi, nie jest od takich rzeczy, gdzie czasami H R jest postrzegany albo od tabelek, tak? To jest o bardzo twardych wynikach. Ale czy tylko?
Przede wszystkim tak ad vocem, ja sądzę, że ludzie nie potrzebują być zaopiekowani, w ogóle nie trzeba się nimi opiekować, oni się sobie sam, sami sobą zaopiekują, jeśli mają ku temu warunki, więc prędzej H R byłby taką, takim miejscem tworzenia dobrej przestrzeni do tego, żeby ludzie sobie poradzili sami.
Sami.
Ale skoro pytasz, dziękuję ci bardzo za to pytanie, bo rzeczywiście jest tak, że bardzo często ostatnio myśli się o H R-ze jako o takiej funkcji biznesowej. Właściwie i tak się też ocenia jakość pracy H R-owców jako biznes partnerów właśnie i to bardzo dobrze, no bo to jest niewątpliwie ważna rola, ale zapomina się często też o tym, że ta rola jest podwójnie trudna, dlatego że drugą, drugą rolą tego, tego działu, tych ludzi, tych liderów, ale też całej, całej rzeszy specjalistów w organizacjach jest po prostu zabezpieczenie tego, co należy zabezpieczyć, żeby firma działała zgodnie z prawem, żeby ludzie dostawali pensje. No po prostu to, co właśnie jest wyśmiewane często jako ta papierkowa robota albo pilnowanie tabelek, no to ja tylko chciałem powiedzieć, że to ważna praca. Tylko oczywiście, jeśli nie, nie sprowadza tylko do tej funkcji, to należy pamiętać, że jest istotna i dzięki niej organizacje funkcjonują, funkcjonują dobrze, ludzie są szczęśliwi, chociażby dlatego, że e, od czasu do czasu dostają pieniądze za swoją pracę.
Ja mam taką teorię, że to jest w ogóle trochę sztucznie stworzony zawód i że łączy dwie skrajności i że to w ogóle nie powinno być w jednej funkcji. I widzę coraz więcej organizacji, które to całkowicie rozdzielają.
Mhm.
Ostatnio rozmawiałem z przedstawicielem wielkiej amerykańskiej firmy technologicznej i u nich naliczanie wynagrodzeń nie jest w dziale H R, tylko jest dział naliczania wynagrodzeń i to nie ma nic wspólnego. Tak? Rozdzielają te dwie rzeczy. I to wydaje mi się bardziej naturalne niż takie trochę tradycyjne łączenie wszystko w ten zawód kadrowca, gdzie z jednej strony ma rozmawiać o kulturze organizacyjnej, strategii, wynikach biznesowych, a z drugiej strony ten cały właśnie compliance, tabelki liczenia, wynagrodzenia, prawo pracy i tak dalej, że jest strasznie szerokie.
Tak.
Strasznie szerokie.
I też ostatnio właśnie będąc na, na, na dużej amerykańskiej konferencji, niby w tej branży nie słyszałem ani razu słowa H R, tylko wszyscy mówili talent development professionals, tak? My się identyfikujemy, tak, tak, my się identyfikujemy tylko z tą częścią, tak?
Albo ludzie i kultura, people and culture, tak?
Jakby, więc może to jest jakiś trend, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast skoro mówiłeś o tym, że jednak te wskaźniki są ważne, cele są ważne, że wiele mierzycie, wiem też, że w waszej organizacji stosujecie narzędzia diagnostyczne, które mierzą na przykład talenty, predyspozycje, kompetencje sprzedażowe. Na ile uważasz, że to jest coś, co daje wam jakąś wartość dodaną, przewagę, na ile warto do takich rzeczy podchodzić? Też w tych mniejszych czy średnich organizacjach.
Tak, rzeczywiście korzystamy z takich narzędzi, z którymi potrafimy pracować samodzielnie, no bo, bo w średnich firmach myślę, że to są takie optymalne rozwiązania, w których można nauczyć się korzystać z narzędzi diagnostycznych, korzystać z nich samemu i jeszcze sprawić, żeby ludzie chcieli z nimi pracować. Korzystamy z narzędzi, z narzędzi z rodziny Extended Tools. Mhm. Z jednej strony to są narzędzia, które pozwalają i to jest, i to jest, i to jest narzędzie, które, jedno z nich to jest narzędzie, które służy do właśnie diagnozowania takich predyspozycji, chociażby komunikacyjnych, co bardzo pomaga nam w budowaniu zespołów, w rozwiązywaniu konfliktów, ale też w komunikowaniu zespołów pomiędzy sobą. Skoro mówimy o tym, że to jest stworzenie środowiska pracy, które jest sprawne, efektywne, zwinne, w której ludzie się spotykają z różnych obszarów i potrzebują ze sobą porozmawiać i się zrozumieć wzajemnie z działu I T, działu sprzedaży, logistyki, H R-u, administracji, bo mają wspólne cele, no to to jest bezcenne. A z drugiej strony, jeśli już o sprzedaży mówimy, no to korzystamy też właśnie z, z narzędzia diagnostycznego właśnie Finks, które z kolei pozwala nam pracować na talentach i na, na tak właśnie umiejętnościach, kompetencjach sprzedażowych samych sprzedawców.
Hmm.
I muszę wam powiedzieć, że to jest, że taka umiejętność mądrego korzystania z tych narzędzi, czyli nie selekcyjna, nie taka, która wyklucza albo stwierdza, że ktoś się nadaje albo nie nadaje, tylko właśnie pozwala pracować z ludźmi, pozwala wskazywać im takie obszary, w których muszą coś poprawić albo, albo się rozwinąć, albo zaniechać robienia czegoś, bo to nie ma przyszłości w ich przypadku. One dają świetne efekty. Na przykład wtedy, i to jest przypadek mojej organizacji w tej chwili, która jest w dużej zmianie, właściwie już bardzo długo i pewnie to już tak będzie i myślę, że to nie jest tylko przypadek Gourmet Foods.
Mhm.
Więc organizacje, które są w zmianach, potrzebują obserwować po prostu te, te, te zmiany też u ludzi, to znaczy jak się zmieniają ich role, na przykład w sprzedaży, w jaki sposób należy wręcz planować i projektować strategię, wykorzystując, żeby zespół, który mamy na pokładzie, był w stanie ją zrealizować. Bardzo łatwo jest zrobić strategię, powiedzieć, to, to teraz będziemy zdobywali e, rynki e, nowych klientów w jakimś profilu, tylko może się okazać, że nie mamy kim tego zrobić. Dlatego, że nasz obecny zespół sprzedażowy nie ma takich kompetencji, bo przez dwadzieścia lat ćwiczyliśmy go w innych zadaniach. I ten fakt, i to jest piękny przykład, jak dział H R może kontrybuować w realizacji superstrategicznych celów, najważniejszych rozmów w firmie. To znaczy wnosić perspektywę właśnie możliwości wykonalności tych, tej strategii mhm. przez no, ludzi. Ludzie ją mają wykonywać. Więc narzędzia, które są mądrze wykorzystywane do pracy z ludźmi i do pracy z tym mitycznym biznesem, czyli niech będzie z zarządem, z liderami, one czasami są no, takimi game changerami. Raptem się okazuje, że coś trzeba w tej strategii zmienić, no bo musimy mieć kim ją zrealizować. I, i to jest naprawdę wartościowe.
Słuchaj, to, to na razie jest, tu Romeo próbował jakoś włożyć kij w mrowisko i mówił, czym się kojarzy H R, ale teraz chciałbym, wiesz, tak szczerze, bo my tu mam taką teorię, że najwięcej się my i widzowie też uczą ze szczerości. Chciał cię zapytać o porażkę. Dział H R-u czasami jest właścicielem projektu, czasami dlatego, że zarząd go tym obarczył, czasami sam inicjuje jakąś ciekawą inicjatywę. No i nie zawsze to wychodzi. Jakbyś taki dał nam taki przykład inicjatywy, łącznie z, z tym, co, co ta inicjatywa nauczyła ciebie jako lidera.
Ja bym e, powiedział o takiej e, rzeczy pozornie drobnej. Zwykle się mówi o dużych, e, takich biznesowych case'ach. A mi się wydaje, że za rzadko zwracamy uwagę na to, że te sukcesy i porażki mają często taki wymiar w mikroskali, chociaż nie, na, nie, nie o małym znaczeniu. E, To będzie wyznanie w takim razie. <laughs> Kilka dni temu zwolniłem koleżankę z pracy, z jednego z zespołów. I to jest zawsze duże przeżycie, ale muszę powiedzieć, że to, jeśli pytasz, Jacku, o porażkę, to myślę, że w tej decyzji, w tym, co się wydarzyło, jest porażka H R-owa, moja osobista, dlatego że my bardzo długo pracowaliśmy nad, nad tym, żeby do tego nie doszło.
Mhm.
To był cały proces, długi cykl. Tam było dużo wrażliwości, dużo czasu i pracy po jednej i po drugiej stronie i też po stronie menadżera tego działu. I to był, i ten proces zakończył się tym, o czym przed chwilą powiedziałem.
Mhm.
Czyli po prostu zwolnieniem.
I myślę sobie, że to jest taka porażka, która jest wpisana w to działanie.
Mhm.
I trochę nie, nie chciałbym mitygować, że taka porażka, która nie jest porażką, ale myślę sobie, że taka umiejętność, to pytałeś, czego mi to nauczyło, tego, żeby pomimo tego, że z jednej strony trzeba być bardzo wrażliwym, taka polityka wrażliwości jest czymś, co jest w ogóle ważne teraz i że trzeba próbować, trzeba sobie i innym dawać szansę, ale powinien być jednak taki moment, w którym w odpowiednim hmm. czasie jednak trzeba mieć odwagę powiedzieć, to jest teraz i nie, nie próbować dalej. Mam wrażenie, że w tym przypadku to była nadwrażliwość i że hmm. jednak taka ten czas był zbyt długi, co robi nie wiem komu większą krzywdę. Zawsze myślę, że tej osobie, która zbyt długo pozostaje czasami. I to jest, zwalnianie nie jest przyjemnym tematem, ale jakby na to popatrzeć z perspektywy i tego, co, co to wnosi do organizacji, co dodaje człowiekowi, któremu się pozwala odejść po prostu, to to jest temat, o którym warto rozmawiać, a za rzadko się to robi.
Ważne, że robimy to z szacunkiem, bo trzeba to czasami zrobić. Powiedz na koniec, wiem, że bardzo dużo czytasz, nawet chwalisz się w różnych mediach społecznościowych, co ostatnio przeczytałeś, polecasz fajne lektury. Co byś polecił naszym e, widzom w temacie przywództwa? Jakaś fajna lektura w temacie przywództwa. Tak już krótko na koniec naszego programu.
Ja bym chciał wykorzystać fakt, że do waszego programu goście mogą zapraszać swoich gości, więc ja na dzisiaj zaprosiłem e, trzy gościnie, też mając w pamięci waszą ostatnią, niedawną rozmowę z Katarzyną Nagórko o deficycie kobiet w biznesie, to ja chciałbym, chciałbym zaproponować takie, takie trzy książki. I to są trzy książki, które, trzy książki napisane przez kobiety. Dlatego, że bardzo wiele im zawdzięczam. To są znakomite autorki, inspirujące myślicielki, ale też dlatego, słuchajcie, że one wnoszą do myślenia o leadershipie taki kobiecy pierwiastek. I mówię zupełnie poważnie, to znaczy z jednej strony oczywiście warto czytać te słynne nazwiska Pink, Covey, Clark, tak jasne, a też warto czytać właśnie Brenne Brown, warto czytać Małgorzatę Jakubicz, bo polskie autorki też świetnie piszą o leadershipie, Karle Harris i jest jeszcze mnóstwo innych autorek, bo one wnoszą coś takiego, czego nie ma w męskim pisaniu o biznesie, więc polecam te autorki e, i polecam e, w ogóle czytać dużo książek, bo to zmienia perspektywę, szczególnie jeśli tam jest taki pierwiastek kobiecy, wrażliwości, ale jednocześnie skuteczności działania, to, to tym bardziej.
I tym akcentem dziękujemy Ci za
Bardzo ci dziękujemy za
Bardzo dziękuję za
udział w naszym programie.
rozmowę.
rozmowę.
Do zobaczenia za tydzień w programie Biznes to Ludzie.
Zapraszamy.